Około szóstej rano. Wracam sobie z pracy, bo tak wyszło, że akurat tego Sylwestra w niej spędzałem. No i dużo widziałem na TikTokach, na YouTubach, Facebookach, że będzie pełno zabitych zwierząt po tym Sylwestrze, że ptaki to padają masowo. Powiem wam, że przeleciałem już dobre pół trasy. Przechodziłem przez miejsca, w których dużo było strzelane i nie napotkałem nawet jednego zabitego zwierzaka. Nigdzie, dosłownie nigdzie nic takiego nie widzę. Więc myślę, że chora przesada z tym niestrzelaniem w Sylwestra. Wiadomo, że zwierzęta się boją. Być może jakiś tam jeden czy dwa ptaki zostanie trafione, ale też nie ma co przesadzać, że robi się tym taką wielką im krzywdę, tak? Jakiś tam chłopaczek nagrał swojego psa, który padł w budzie. No moim zdaniem ten piesek był trochę zapasiony, więc może i dlatego mu nie wytrzymało serce, także na pewno się coś takiego zdarza, ale to nie jest jakieś masowe, że wychodzimy nad ranem, tak jak ja teraz idę, widzicie, specjalnie pokazuję na boki, na trawę. Nigdzie nie ma ani jednego zdechłego ptaka. Tutaj niedaleko jest staw, w którym jest zawsze pełno kaczek. No i też jakiejś ani jednej kaczki nie widzę zabitej, ani jednego gołębia, wróbla, czegokolwiek innego. Jakiegoś kota, który się o coś zabił ze strachu albo padł na zawał. Także myślę, że jeżeli od lat tak było robione i chyba nikomu się nie przytrafiło, że nagle, nie wiem, wychodzi, strzela sobie petardami i spada mu jakiś ptak na głowę, bo no bo tak się nie przydarzyło, tak? Ja na tym świecie już żyję dobrze ponad trzydzieści lat i nie spotkałem się z czymś takim, żeby wychodząc po Sylwestrze, czy nawet w jego trakcie, spotkać gdzieś jakieś zabite zwierzęta od petard. Miałem też kilka psów.
Jeden nawet w ogóle się nie bał. Mogłem sobie z nim wychodzić, bo był po szkoleniach. Mniejsze psy, które nie były obronne, no to trochę się bały, tak? Ale nie było czegoś takiego, że nie wiem, dostawały jakieś traumy czy coś. Po prostu kwestia przygotowania, nie jakiegoś, nie wiem, lamentowania nad tym psem, bo on też trochę inaczej to odczuwa. Tylko po prostu, tak jak do dziecka, uświadomić, że spokojnie, nic się nie dzieje, dać mu sobie wejść w jego ulubione miejsce. No i jest ok. Jeszcze zaraz zapalę tutaj latarkę. Zobaczymy, czy pod drzewami gdzieś coś nie leży. Jakieś martwe zwierzęta. Tutaj na pewno w tym miejscu było strzelane, bo wiem to z doświadczenia. Taki właśnie plac, w którym ludzie się zbierają, mogą sobie trochę postrzelać. Widzicie, nic się nie dzieje. Czy ma żadnych zmarłych, czy tam zdechniętych zwierzątek. Także pozdrawiam wszystkich normalnych. Nie dajmy się zwariować, bo niedługo zakażą nam wszystkiego. Zacznie się od nieświętowania Sylwestra, tak jak to było robione przez wieki, a skończy się na, nie wiem, ograniczeniu dostępu do wody, bo ktoś wpadnie na pomysł, że za ileś tam lat się woda skończy i biedne rybki nie będą miały gdzie pływać. Także pozdrawiam wszystkich w nowym roku. Nie dajmy się zwariować. Jeżeli odpalamy sobie tą pirotechnikę ostrożnie, to raczej jest mało prawdopodobne, że coś się stanie. Wiadomo, ktoś tam popije, odpali nie tak jak trzeba, coś się może wstać w łapę, czy po prostu coś się może zapalić, ale to nie jest tak, że po Sylwestrze nagle pół Polski nie ma ręki i pół Polski jest spalone. No i to by było na tyle, trzymajcie się. Ogólnie to już jak tak może trochę inaczej zacząłem, to i trochę inaczej skończę. Ostatnio przeglądałem sobie jakieś tam kanały akwarystyczne. Chciałem zobaczyć, może coś nowego się pokazało. A też przy okazji odwiedziłem sobie trochę starych. No już myślałem, że nic mnie w akwarystyce raczej nie zaskoczy. A tu jednak okazało się, że nie wiem, że roślina w przeciągu dnia potrafi urosnąć piętnaście centymetrów. Oczywiście <laughs> stwierdzenie gościa, którego już nieraz tam wyjaśniałem u siebie na kanale. Kto wie, to wie, a kto nie wie, no to może sobie poszperać. Także ogólnie nie przejmujcie się tym, że coś wam rośnie wolniej, albo że nie tak jak u kogoś, bo z reguły jest tak, Że większość ludzi lubi sobie to trochę podkoloryzować, czy to wzrost ryb. Tak jak już kiedyś mówiłem, że mieczyk nie ma takiej opcji, żeby urósł w półtora miesiąca pięć centymetrów. Tam może urosnąć szybciej, trochę wolniej, ale nie do przesady. No a teraz jak usłyszałem, że roślina jeszcze na dniu rano miała tyle, a później była piętnaście centymetrów większa, no to już sam nie wiem, co mam o tym myśleć. <laughs> Najgorsze jest to, że oglądają to inni akwaryści. No i nie wiem, czy z grzeczności, czy z jakichś innych powódek nikt tego nie zaneguje, albo udaje, że tego nie słyszy, albo udaje, że tego nie widzi. Nie wiem, czemu tak jest, ale to raczej chodzi o to, żeby takie rzeczy starać się wyjaśniać w normalny, jakiś cywilizowany sposób, nie od razu tam bluzgami i innymi rzeczami, bo potem młodzi będą się zniechęcać do akwarystyki, bo będą myśleć, że skoro jemu rośnie piętnaście centymetrów na dzień, a mi nieraz przez miesiąc tyle nie chce urosnąć, no to coś robię nie tak i chyba to nie dla mnie. Także trzeba uważać, bo w internecie jest dużo manipulacji, dużo takich no nieprawdziwych informacji. Jeszcze teraz, tak jak przy okazji tego Sylwestra, o dalej widzicie, idę sobie, nie widać, żeby tu coś było, żeby coś było padnięte, a ludzie pokazują na przykład jakieś ujęcia w ogóle niezwiązane z danym tematem, ale pasujące do niego, żeby wywołać w nas jakieś emocje, żeby czegoś tam nie robić, bądź robić. Tak było na przykład z kowidem. To samo były jakieś tam różne sceny, jak zaczynała się ta wojna na Ukrainie. I trzeba na to uważać. No i co? To by było już tym razem chyba na tyle. Także nie słuchajcie niektórych bredni, bo takie przyrosty piętnaście centymetrów przez dzień to można sobie między bajki włożyć. I po prostu trzeba na własny rozum rozgraniczać, bo niektórzy naprawdę lubią sobie podkolorować bardzo i to bardzo swoje zdolności, umiejętności, wiedzę i tak dalej. Patrzcie na siebie, patrzcie na to, co jest w książkach, bo tam jest największa kopalnia wiedzy. Internet oczywiście też, ale w internecie można sobie zrobić kuku, jeżeli trafimy nie na takie strony bądź treści, jakie trzeba. Pozdrawiam.